W tej grze zbudujemy własny tycoon. Startujemy z jednym dropperem, aby potem zostać bogaczami. Subskrybuj, aby być bogatym. Dawno nie grałem w tycoony, ale ten podobno jest wyjątkowo dobry. Gra nazywa się My Tycoon. Idziemy do Billy'ego kupić pierwszy dropper. Mamy basic dropper, jeden lucka ma tylko, więc jest dosyć słaby. Możemy go sobie postawić tutaj i nie wiem, czy możemy go... Nie, on sam klika. I mamy jednego dolara. E, także no, musimy zbierać kaskę, musimy kupować więcej. Mamy starter packa i to mi się coś bardzo podoba, także dawaj. E, kupimy sobie beginner packa za sześćdziesiąt dziewięć robuxów, ok. I dostaliśmy dwadzieścia pięć tysięcy kasy, jakieś dropery tutaj, więc ja bym sobie te dropery od razu postawił. Tylko czy one będą tak działać? Halo, czy one będą tak działać? Jeżeli ten zadziała, to się będę bardzo cieszył, bo mamy na razie bardzo mało miejsca. Więc wolałbym, żeby wszystkie działały. O, działają chyba. Chyba działają, chyba, chyba działa. Chyba leci jakaś kasa, e, więc się bardzo cieszę. Kolejny pack? Czy to jest starter pack? Mógł go kupować w kółko? He? Dobra, nie, nie chcę go kupować w kółko. Zobaczmy, co my tu mamy. Mamy kolejne e, a dropper to merge. Tutaj mamy dropper luck. pięć minut mamy razy pięćdziesiąt luck. To nie chcę na razie tego kupować. Chcę sobie zobaczyć, jakie to są rzeczy. Sell stuff. Tutaj mamy więcej dropperów. E, I potrzebujemy rebirtha, żeby jakieś lepsze rzeczy kupić. Dobra, e, banana dropper kupmy sobie za dwadzieścia pięć tysięcy. Flower dropper też sobie kupmy, ale na razie mamy banana dropper. To jest chyba najlepszy, jaki mam swoją drogą. Dobra, już mamy troszeczkę tych rzeczy tutaj razy osiem luck powinniśmy mieć, więc całkiem nieźle. Całkiem dużo kaski nam leci. Czy mamy tu jakieś Game Passy? Mamy store, mamy Brainrot Dropper. tysiąc dwieście lucka możemy trafić, a najsłabszy jeszcze raz sześćdziesiąt, więc ja bym sobie to kupił. Mamy ten e, Beginner Expert Pack, mamy V I P-a, dwadzieścia pięć procent kasy, Exclusive Dropper, Chat Tag and More, Permanent Double Luck i Auto Collect Money from Collectors. Kupmy sobie V I P-a. trzysta pięćdziesiąt Robuxów to nie jest dużo i Autocollecta też bym kupił, żeby troszkę ten Tycoon stryhardować. Mamy tego V I P-a, mamy tego V I P-a i jeszcze Autocollect sobie kupmy. O P jest w nawiasie, więc jest na pewno O P. Także ja im ufam, że jest O P. Autocollect. Dobra, zbieram samą i zobaczmy tego dropera, co on robi. Razy osiemset luck? E, ile mamy kasy? pięć tysięcy nam dropa kostka, okej. Także troszeczkę fajnie. Ile potrzebujemy na rebirth? Potrzebujemy pięćset tysięcy kasy, dostajemy plus jedno piętro, plus coś tam, plus coś tam. Dobra, jak to działa z naszymi tutaj, bo musiał w sumie więcej tego mieć, więcej a, taśmociągów? Nie wiem, jak to się nazywa. E, ale zaraz sobie to wszystko zrobimy. Halo, Alice. Tutaj mogę dropery merge'ować, okej. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy sell home buy tylko, także nie ma tutaj za dużo rzeczy. E, Droppers, ale gdzie tutaj jest e, ten do kupienia? Conveyor, conveyor to się nazywało, z tego co pamiętam. Gears, o, conveyor belt. Kupmy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Stud collector, okej. E, możemy sobie tutaj przygotować własny taki tor, okej, to spoko. Tutaj zróbmy tylko miejsce na te. Zróbmy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i jeszcze kaskę. Tak, czyli mamy kolejny tory, czyli sami sobie budujemy tory, spoko. Mamy siedemset pięćdziesiąt tysięcy, także pierwszy rebirth, myk! Mamy i mamy drugie piętro, możemy teraz więcej zbierać. Okej, brzmi jak plan, już mamy dwieście pięćdziesiąt tysięcy. E, więc musimy troszeczkę wydać. sto sześćdziesiąt jest na Blaster Dropper, także od razu sobie ten Blaster Dropper połóżmy jeszcze. Tutaj mamy miejsce. Jeszcze tutaj mamy miejsce. Na dwa takie blastery, potem będziemy robić tam. E, także elegancio, elegancio. Dobra, jeszcze sobie kupmy sto dwadzieścia pięć tysięcy dropper, jakiś jest. sto sześćdziesiąt, dobra, to zaraz zbierzemy, bo zaraz pewnie nam trafi jakąś mega kostkę. dwa i pół tysiąca, trzysta dwadzieścia, tysiąc dwieście. Dobra, ładnie leci ta kasa, naprawdę ładnie leci. Tylko przydałoby się, luck boosta mamy zero procent z fendów, bo nie mam fendów. Sadek. E, ale bym tego Brainrot Droppera dropnął, tylko zaraz kupimy tego za sto sześćdziesiąt tysięcy i tutaj sobie zrobimy jakieś lepsze. To już będziemy robić kozackie, takie jedną, jeden taśmociąg kozacki zrobimy. Dobra, mamy taki Blaster Dropper drugi, okej. Opa, mamy je. Mamy, one dropią kostki, więc jest elegancko. E, także uwaga, kupujemy sobie w takim razie nowego dropera, czyli Brainrot Dropper i trafmy pół procenta, siedem i pół tysiąca lucka, please. I co mamy? Open! Dawaj! I... Lia, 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 nie najgorsze, chyba sto dwadzieścia lucka. Możemy go postawić lekko na zewnątrz, więc spoko. I wypluną kostkę i ona jest warta, uwaga, dwa i pół tysiąca. Także fajna lia, lia, lia. Ile możemy takich kupić? Możemy ich kupić dziesięciopak! Dobra, to nie chcę dziesięciopaka, ale chcę rebirtha. dziesięć milionów kasy. Jaki mamy teraz najlepszy dropper pod względem lucka? tysiąc pięćset Spaceship Dropper. Czyli ten nam daje ile? sto dwadzieścia. To ten V I P jest lepszy. Ten V I P osiemset jest super. E, także tego V I P-a na razie sobie zostawimy. O, czerwona kostka jakaś! osiemset kasy? Myślałem, że to z milion będzie warte. Dobra, na razie w takim razie nie, nie ulepszymy tego, ale zbieramy trzysta osiemdziesiąt na Shadow Dropper. On już będzie fajny, on już będzie fajny. Możemy sobie z Gajem pogadać. Czy chcemy tutaj robić jakieś takie bardziej skomplikowane tory? Pewnie tak. Pewnie będziemy chcieli w przyszłości. E, mamy permanently double your luck. Czy my chcemy aż tak nawalać tą grę? Nie wiem. Choć się domyślam, ale dobra, nie potrzebujemy za-, żadnych starter packów już, mamy dosyć dużo kasy. I stać nas na kolejny dropper, także dawaj mi tu... Ee, nie, nie stać nas, trzysta osiemdziesiąt tysięcy. U góry na razie nic nie robimy. Te piętra na razie mi nie są potrzebne. Możemy sobie spadać, zlatywać, spoko, spoko to działa. Yy, pl-, razy pięćdziesiąt dropper luck na pięć minut. Możemy sobie to odpalić na pięć minut w sumie. pięćdziesiąt dziewięć robuxów przeżyje. Tylko czy on się włącza dopiero podczas tego? Czekajcie, ja zrobię takiego place'a. trzysta osiemdziesiąt tysięcy, kurde, nie stać mnie.
Wiecie co, cancelnę to, bo się boję, że on się włącza tylko na te dropery, które są. I to mnie by przerażało troszeczkę i to by było mega, mega słabe, gdyby tak było. Wolałbym, żeby działał na wszystkie dropery, bo chcę sobie kupić ten za trzysta osiemdziesiąt. O właśnie, trzysta osiemdziesiąt tysięcy dropper, Shadow Dropper. Kładziemy go tutaj, pyk. Mamy Shadow Dropper i teraz możemy tego razy pięć laka odpalić na chwilę. To nam troszeczkę przyspieszy grę i to mi się podoba. To mnie się podoba się. Także dawaj, more luck. pięć minut luck boosta powinniśmy mieć, czyli to powinno dać osiemset. Dobra, mam milion kasy. Okej. E, także możemy kupować te po milion dropery teraz. Także od razu postawmy, może to zadziała. Fajnie, gdyby to zadziałało. Okej, dobra, powinno lecieć na to. Leci? Leci czy nie leci? dwanaście milionów kasy mam, dobra! Eee, Rebirth. Okej. I mamy teraz za dwa miliony albo za pięć. To ja może poczekam na te pięć, bo to nie będzie ciężkie chyba, żeby te pięć zdobyć. Albo dwa po dwa siedem? Nie no, pięć. pięć. Kupmy ten Mythic Dropper. Kupmy ten Mythic Dropper za pięć i osiem. Daj, no osiemset tysięcy brakuje. O, dobra, już nieważne. Już mamy. E, Mythic Dropper kładziemy szybko. Gdzie on leci? Tu. Dobra, to tu go kładziemy. Dobra, mamy Mythic Dropper, już powinno być coraz lepiej. Kolejne pięć i osiem miliona potrzebujemy. Dobra, robimy ten, to pasmo robimy do końca. Za pięć i osiem miliona. I to już będzie dosyć dobrze zarabiać. Mnie się zdaje się. Mnie się zdaje się, że to będzie całkiem, całkiem eleganckie. Dobra, jest kolejny dropper. Spoko. Chyba to źle ustawiłem. To mogliśmy bardziej w lewo dać. Ale to nic, dobra, jest git, jest git, jest git. Niech będą takie na zmianę. pięć i osiem miliona kolejne mamy, więc kolejnego dropera kupmy. Pyk. O, trzynaście milionów mam. E, trafiłem jakąś super kostkę, więc kupmy sobie za trzynaście i kupmy jeszcze jednego za trzynaście. E, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, mamy to. Pyk, pyk, pyk. Dobra, mamy te dropery teraz postawione. Jakąś super kostkę trafiłem za parę dziesiąt milionów. I to chyba, o właśnie, mam pięć i osiem miliona już. trzynaście milionów to kosztowało i dwadzieścia siedem Diamond Dropper. Także nie wiem, czy go za dwadzieścia siedem bym nie... O, dobra, już mamy. Okej, trafił się całkiem nieźle i całkiem szybko. Pyk, pyk. Dobra, najbliżej jak możemy. Diamond Dropper razy osiemset laka, to tyle co ten V I P daje. Tyle co ten V I P daje. Dobra, zobaczmy, czy nam szybko dosyć starczy na kolejnego Diamond Droppera, bo kolejny jest Infinite za tysiąc dwieście laka, ale czterysta milionów, więc nasfaliłbym sobie tych na razie, bo dwadzieścia siedem, póki mi ładnie leci tu wszystko. dwadzieścia siedem mamy kolejne, więc teraz możemy sobie kolejnego kupić i kładźmy go sobie tutaj. Ale dobra, opłaca się te razy pięć minut luck. E, już widzę, że to się bardzo opłaca, żeby grę przyspieszyć. Ile rebirth? dwieście pięćdziesiąt milionów, dobra. E, zbierzmy może jakiegoś super klocka, bo na razie po takie czterysta tysięcy nam lecą. One mi się nie podobają się. Ja bym chciał, o właśnie, już mamy na kolejnego, tego Diamond Droppera. Na razie bym wszystko zapchał tymi diamondami, bo one są mega O P, tak szczerze.
Okej, jakoś tak, tak, dobra. Tak mamy ustawionego, trzydzieści dwa miliony już mamy, trzydzieści pięć, więc cały czas możemy dokupować po jednym takim. Okej, i trzeba tego naspamić w Holender, tak szczerze, trzeba tego naspamić bardzo dużo. Kolejnego pewnie będziemy mogli kupić, jak tylko dojdziemy. Tak, dokładnie możemy kupić kolejnego Diamond Droppera, więc kupujemy, spamimy tego dużo, zrobimy taki mega duży tor. Na, te basiki też trzeba usunąć zaraz. Flowe, no wszystkie poniżej, poniżej tych osiemset laka będziemy usuwać mało. E, I zrobimy sobie fulla. Kupię jeszcze raz tego pięć minut boosta, to będzie fajne. Kupimy sobie jeszcze raz tego pięć minut boosta. dwadzieścia siedem milionów mamy, dobra, kolejny. Pyk. To będzie fajny boościk już, to będzie fajny, fajny, fajny boościk, fajny, będzie fajny. E, razy dwa laka, czy ja chcę? Kurde, nie wiem, czy ja go chcę. dwadzieścia siedem razy dwa to jest pięćdziesiąt cztery chyba, tak? Tak. O Boże, ile ja kasy dostałem. Mamy dwa takie. Kupmy jeszcze trzeciego, żeby trzy na raz postawić. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, mamy kolejnego. Mamy kolejnego, dobra, cztery postawimy na raz. E, także fajnie, fajnie. Chociaż to nie było opłacalne w ogóle. Stawianie ich tak. Okej. Dobra, już mamy mega dużo kasy. O Boże, ile my kasy mamy. O Boże, ile mamy kasy. Dobra, trzeba wszystko wymienić. Wszystko trzeba na te yy, Diamond Droppery powymieniać. Dobra, cztery kolejne mamy. Ile jeszcze tutaj zmieścimy? Jeszcze tutaj jednego zmieścimy. I jeszcze z tych stron możemy tutaj pomieścić. Pyk. Pyk. Dobra, jeszcze jednego zmieścimy. Albo dwa? Kurde, nie wiem ile. Troszeczkę ich zmieścimy, ale dobra. Dobra, na razie kupmy je. Najważniejsze je kupować. Dobra, mamy cztery kolejne. O mygy. Dobra, mamy jeszcze dwa tutaj miejsca. Dobra, dwa miejsca zużyte, mamy fulla. Mamy już fulla tych droperów di- diamondowych. Także, także myślę, że możemy wymieniać te wszystkie słabsze, czyli na przykład lie, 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 tego. I tu już mamy dwa zastępcze w takim razie. Okej, tak. Tak. Dobra, i te możemy sprzedać. Te możemy sprzedać, one są słabe już dla nas. Sell, sell. Dobra. E, teraz idźmy kupić jak najwięcej tych diamondów. Kupmy sobie siedem ich aż. O kurde, dobra, to wymieniamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, e, no i siedem, dobra. Czyli wymieńmy sobie tu i teraz robimy tak, e, tak, tak, tak. E, pięćdziesiąt procent luck boost expired. Tak, chcę jeszcze, a za dwadzieścia pięć robuxów to bardzo chcę, bardzo chcę, bardzo chcę, bardzo chcę. Dawaj. Pyk, dawaj mi to. Dobra, i chyba zadziała to jeszcze tak. Chyba zadziała to tak, nie wiem, czy to zadziała. Ale wierzę, że tak. Ej, wierzę, że to zadziała. Wierzę, że to zadziała, dawaj. Czy to zadziała? To zadziała! To zadziała, dobra. Idziemy sprzedać resztę tych, co mamy. Sell stuff. Dobra. Basiki i tak dalej nas nie interesuje zbytnio, ale te diamondy nas interesują bardzo. trzynaście ich kupiłem. Dobra, chyba przegiąłem lekko. Trzeba będzie jakiś taśmociąg kolejny zbudować. Weźmy sobie to, podnieśmy. Pyk, pyk.
Eee, pyk. Pyk. Wierzę, że to zadziała. I jeszcze wymieńmy sobie... Kurde, gdzie ja bym chciał... O, tego bym wymienił. Tego na V I P-a, bo on ładnie tutaj będzie wyglądał. Dobra. E, teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz postawmy pięć tych. Diamond, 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 diamond! Ale to wygląda już! Dobra, mamy kolejne piętro, ale najpierw sobie zbudujmy te konwejory. Konwejory będą lepsze niż to. Robot, Mythic, Shadow Blaster. To do dupki. Eee, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i raz. I tyle mi styknie na razie. Eee, zróbmy sobie drugie pasmo tutaj, zanim pójdziemy na górę. Od razu sobie postawmy tutaj tego, żeby od razu widzieć, co, y, gdzie możemy stawiać jak najbliżej tego. Okej, a my jeszcze tutaj, a może postawmy najpierw pierwszego tu. Okej, pierwszy może być tu, a drugi może być maksymalnie... O, gdzieś tak bym go postawił. Dobra, czyli tutaj może być pierwszy. O nie, dobra, działa, działa. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. O nie, nie mogę już tu. To dajmy tutaj dziesięć tego. Dobra, działa. E, jeszcze możemy sobie drugiego postawić tu. Nie, nie możemy. Nie możemy zbytnio, nie możemy. Nie można, nie można. Dobra, jakoś tak. Tak, dobra, mamy to. E, teraz możemy kupić, mamy miliard kasy! Dobra, e, Spaceship Dropper mamy, albo Infinite Dropper, albo Rebirth, to Rebirth zróbmy. E, Max Rebirth, Comeback Soon for New. Ok, czyli najdroższy to jest Mega Blaster Dropper, ok. Spróbujemy go zdobyć w takim razie. Na razie kupmy sobie dwa Infinite Droppery i one będą nowiutkie, no, nowiuśkie nasze. Także zróbmy od razu tutaj takiego place'ika. Dobra, tysiąc dwieście już mają laka. A dziękuję bardzo, Grocha, dziękuję, dziękuję. Instagram Puzonik Plezy, tam macie, tam macie fotkę z autem. E, dziękuję, dziękuję, napiszę serduszko. O, napiszę serduszko, napiszę serduszko. Tak ładnie napiszę. Dobra, mamy Infinite Droppera. Pyk. Teraz go tutaj pyknijmy. Tu, dobra. E, I co? I mamy to zrobione. Dobra, tutaj będzie jeden rząd. Moglibyśmy to bardziej zoptymalizować. Plus chyba się pomyliłem i tutaj nie ma diamondowego, a to ładnie by wyglądało. Gdzie jest mój Diamond Dropper? Kupmy ich dużo, bo one mi są potrzebne ogólnie na wymiankę tych wszystkich rzeczy. Okej. Jakoś tak, nie wiem, no jakoś to brzydko zrobiłem. Co ja tak brzydko to zrobiłem? Tak? I tak, no ładnie już jest. Już jest ładnie. Co jeszcze? Niby źle? Nie, no to super wszystko jest. Tutaj diamondziki sobie stoją. Tutaj też jest całkiem okej. Um, sell stuff, mythika sellimy i conveyor. Dobra. Ja bym to przerobił w ogóle, bo tutaj, tutaj mi się nie podobuje, bo to powinno być ładnie ustawione w rządkach. Ja bym jeszcze zrobił tak.
Jeszcze raz tutaj bym zrobił, bo zrobiłbym taką fabrykę tych osiemsetek, bo te osiemsetki już farmią fajnie, co ja? Te osiemsetki już fajnie farmią. Tylko czy, czy to się opłaca aż taką linię robić produkcyjną? No chyba tak, chyba o to chodzi w tej grze. Zróbmy chociaż jedno ładne piętro, okej? To będzie najlepsza rzecz, jaką mogę zrobić. Kupmy z pięćdziesiąt takich. Nawet więcej bym ich kupił. Na pięćdziesiąt, sześćdziesiąt kupmy i kupmy z dziesięć takich. I to będzie najlepsza rzecz, jaką mogę teraz zrobić. I teraz tak, podnosimy te. Dobra. I teraz tak, ja bym najpierw poustawiał te. Idealnie tutaj obok siebie. Okej. Żeby tutaj nie tracić miejsca, co ja? Żeby nie tracić tego miejsca ważnego. Okej. Okej. I okej. Dobra, tutaj możemy sobie przedłużyć od razu. To ja bym zrobił tak nawet. Od razu to zdjął. I tak zrobił. Dobra, czyli tu będzie jeszcze więcej. Czyli od razu możemy postawić sobie tu. Yy, tu. Nie, za daleko. No tyłek wystaje, no. Dobra, tu. I, o, tutaj coś zepsułem. Dobra, tu. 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 Okej. Teraz jeden tu. Dobra, jest super tutaj. Tutaj jest super. Teraz tutaj lecą klocuchy, ale nic nie mają do, do tego. O, jest, bus się skończył. Dobra, to kupujemy kolejny, nic się nie dzieje. dwadzieścia pięć robuxów! Zarąbista jest ta promka na przedłużanie, to mi się bardzo podoba. Dobra, i teraz tak. E, teraz tak, bo tutaj trzeba dobrze ustawić te, te maszyny. Te, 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 te. Ja bym zrobił to ładnie, czyli zrobiłbym tak. Chyba tak. Będzie git. I teraz tutaj jednego Tilesa. O, takiego ładnego. Okej. Okej, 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 okej. I o. A mogę bliżej, mogłem bliżej. Dobra, ustawmy to bliżej. Czemu ja troluję? Czemu ja troluję? Chcę ładnie, żeby to wyglądało, a nie brzydko. To ma brzydko wyglądać, to ja nie chcę. To ma ładnie wyglądać, widzu. To ma ładnie wyglądać. To jest mój cel. Ma być jedno piętro zrobione bogato, elegancko i wszystko, wszystko, wszystko. Dobra, już teraz zarabiamy z tego piętra, okej. Czy tutaj trafia ten klocek? Nie, on znika, on znika, dobra. To tego nie kładziemy tu. E, a to postawmy bardziej równo, czyli postawmy jakoś tak. Dobra, jest dosyć, dosyć równo. Chyba jest najrówniej jak mogę. Dobra, najrówniej jak mogę, lepiej się nie da i koniec, kropka. Tutaj też jest ładnie, dobra. E, I teraz tak, mamy dwa miliardy kasy. Ja bym kupił te lepsze dropery na razie. Chociaż, dobra, kupmy te cztery setki, kupmy ze cztery takie, ze cztery, cztery setki i będziemy już ustawiać tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, bo na te dwudziestki siódemki to my sobie zbierzemy w sekundę ile chcemy. Patrzcie, jak ja będę potrzebował tych diamondów, to ja sobie mogę ich kupić i dwadzieścia, co nie? I tak zrobimy, kupimy ich dużo. Teraz stawiamy, o, ten rządek. O, nie.
Dobra, to nie wyszło, ale zaraz wyjdzie. Jest git? Nie jest git. Jest git? Jest git! Dobra, i teraz stawiamy do tego po prostu. To już będzie łatwe. To już będzie dosyć łatwe. Ale zróbmy to dobrze, żeby nie zepsuć. Dobra. Ej, szczerze, to wyjdzie dobrze. To wyjdzie dobrze. To będzie zarabiało sianko. Okej, jeszcze tu zmieścimy? Zmieścimy, zmieścimy cię. Kurde, ej, to wygląda już! Już mamy dwie takie drogi. To teraz bym sobie ustawił trzecią taką drogę. Raz. Dobrze postawiłem? Chyba dobrze. Jest dobrze, czy jest krzywo? Ech. I jest dobrze! Dobra, mamy raz, dwa. Eee, teraz tak trzeba. Tak? Nie, tak trzeba. Tak będzie łatwiej. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, e, nie, źle ustawiłem. jeden, dwa, trzy, trzynaście. Trochę krzywo wyszło. Ale nie wiem, jakim cudem wyszło krzywo, skoro postawiłem tutaj dobrze. Nieważne, ważne, że działa. Najważniejsze, że działa. Tutaj będzie taśmociąg się zaczynał, także taśmociąg zaczniemy sobie od razu przy... Dlatego wyszło krzywo. Już widzę. Już widzę, widzu. Ja po prostu jestem burakiem. Dobra, pyk, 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 pyk i pyk. Jest równiutko, pięknie jest, superancko, elegancko. Haj. E, to teraz zróbmy tak, że ten, ten tutaj, ten tegesnik, walniemy sobie tak, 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 tak i tak. I teraz postawmy. Okej, dobra, okej, to już zarabia kolejny. I teraz tutaj nie zmieścimy, co ja? Źle to poustawialiśmy. Źle to poustawialiśmy i tu się zaczyna wielki problem. Tu się zaczyna problem natury mojej głowy, bo źle to ustawiłem wcześniej i teraz jestem zły. Ech. Wiecie co? Poprawmy to. Poprawmy to. Nic się nie dzieje, nic się tutaj nie dzieje. Na razie poustawiajmy sobie w takim razie. E, diamondy kupmy. Diamondy kupmy. Gdzie są moje diamondziki? Diamond dropery na razie są najważniejsze tutaj, bo ich potrzebuję miliardy. A jeszcze kupię Infinity. Dobra, mamy już wszystko zrobione pięknie. E, teraz tak, na razie ten bym ustawił jeszcze pod diamondy. Pyk. Teraz to trzeba dobrze ustawić. O nie, największy mój wróg. Dobra, udało się za pierwszym razem. Elegancko. Pyk, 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 pyk. Okej, jest pięknie, jest piękniusio. Jest piękniusio. Dobra, jest pięknie. E, teraz potrzebujemy ustawić to tak, żeby to się zmieściło, to Odtąd? Tak? Odtąd? Nie gadaj, że krzywo postawiłem. Postawiłem krzywo! Dobra, teraz? Teraz jest prosto, dobra. I tutaj musi iść taśmociąg w takim razie od razu. Tak, chcę kupić kolejnego boosta. Chcę kupić. Ej, te boosty są super. Te boosty na pięć minut są broken, są super. Dobra, robimy całe piętro, musi być ładne. Całe piętro. Także od razu musi zaczynać się tu, iść tu. Tu. Tung, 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 tung i sahur na koniec. Sahur, dobra. Udało mi się to zrobić sposobem brainrotowym. I tutaj się da ustawić przy tej ścianie T. Jestem geniuszem. Jestem geniuszem. Pięknie jest. I ta ścianka będzie cała w tych, w tych lepsiejszych. Jeszcze tu jeden się zmieści. Opa! Opa! Z tej strony sobie walniemy T. E, I teraz możemy kupić jakiś jeszcze droższy. Na przykład za jeden przecinek trzy, za dwa Missile Drop. I sobie go postawmy tutaj. E, gdzie on jest? Tutaj. Elegancko leci. Elegancko mamy Missile Drop. E, także on będzie fajny. I sobie jeszcze poustawimy tu tak idealnie. Dobra, to nie będzie ciężko idealnie ustawić, bo to jest tylko jedno miejsce. Dobra. Okej. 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 Dobra, teraz tu. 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 A tutaj sobie walniemy tego, bo nie można stać. Ej, dobra, jak to wyszło! Ej, dobra, jak ja tutaj zrobiłem ładnie! To jest ładnie zrobione, wy się nie znata, jak mówicie, że nieładnie. Dobra, teraz to trzeba postawić tu jeszcze. Jeszcze mamy jedno miejsce. Pyk! Ale jest pięknie. Ale jest pięknie. Ale jest pięknie. Ile mamy diamondów? I tutaj mamy ekskluzyw jeszcze, który daje tyle samo, ale jest spoko. Yy, jaki jest najlepszy dropper w grze? pięć miliardów Mega Blaster Dropper. Okej. pięć B jesteśmy w stanie szybko zebrać. Jesteśmy w stanie szybko zebrać te pięć B. Szkoda, że ta gierka jest tak krótka, bo jak władałem Robuxy, to bardzo szybko żeśmy to wbili. Dobra, merge. <gasps> O, ty se jaja robisz, że tak można. O, ty se jaja robisz, że tak można. Dobra, widzowie. Wymieńmy jeden rząd. Wymieńmy jeden rząd. Ja chcę to zrobić. To się bardziej opłaca niż wszystko. Ile my tego możemy kupić, żeby całą kasę wydać? Z trzysta bym potrzebował, żeby zrobić taki jeden rząd takich super droperów, ale zobaczymy, ile ich wyjdzie. Zobaczymy, ile ich wyjdzie. Merge'ujemy je. Merge'ujemy. Pyk. Dobra, sto dwadzieścia trzy. sto dwadzieścia trzy diamond dropery. pięć minut!
Dobra, zróbmy ile wlezie. Zróbmy ile wlezie. Dobra, merge more. A można tak przeklikać. Dobra, przeklikajmy te wszystkie. Przeklikajmy te wszystkie. Dobra, start. Okej, dobra. pięć minut left. To mogliśmy po prostu. Skip all to kosztuje ile? sto robuxów. Dobra, wydajmy to. S- Wydajmy to. Teraz climb, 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 climb. I teraz te możemy. Właśnie, o to mi chodziło. Mamy trzynaście turbo droperów. Start. Merge, y, merge all, merge all, skip all. sto robuxów, niestety dwieście robuxów wydajemy, ale pyk. Mamy to. Claim. Można trzy gwiazdki? dwa czterysta lucka. Dobra, zróbmy parę takich, zróbmy parę takich, zróbmy. Skip all. sto robuxów, trzysta robuxów na jedne dropery, ale chcę zobaczyć, jak one wyglądają w grze. Dobra, mamy climb. Mamy, dobra, uwaga, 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 widzu kochany, uwaga, uwaga, uwaga. Robimy to. Wymieniamy te. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, zacznijmy sobie od tych najlepszych, od najlepszych chcę. Pyk. Teraz idealnie, idealnie do linii, to gdzieś tu. Pyk, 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 pyk. O nie, to są zwykłe. Nie chcę zwykłych. Jeszcze te zobaczmy. Pyk, pyk. I teraz mamy ten diamond. Pyk. Diamond, diamond. A jeszcze, nie, teraz mamy zwykłe. Ej, yo! dwa tysiące czterysta lucka za rainbow! One wyglądają tak samo. Rainbowy wyglądają tak samo. Te są ładniejsze niż te rainbowy. Dobra, rainbowy mamy. Ciekawe, czy można jeszcze je przemielić jeszcze raz. To by było powalone. Ale mamy trzy przecinek dziewięć miliarda, więc zaraz już będziemy mieli najlepszy dropper w grze i wymienimy sobie tego na ten najlepszy. Będziemy mieli jeszcze najlepszy dropper w grze. Eee, pewnie tych dropperów można zmerge'ować na jakieś sto milionów lucka. Ile tutaj ma najlepszy? siedem i pół tysiąca. Myślę, że ten ma ile? pięć dwieście. No to tego jakby przemielić trzy razy, no to widzowie, on będzie miał ze sto piętnaście tysięcy nawet lucka. Ale dobra, kupujemy Mega Blaster Dropper najlepszy w grze. trzy, dwa i... A mam dziewięć sekund jeszcze kasy. Dobra, to zobaczmy. pięć bilionów mamy w tym momencie kasę. Mamy. Uwaga, mamy Mega Blaster, walamy tego i kładziemy tutaj tego. Nie kupujemy już tego, ale kładziemy to. I on tutaj dropi nam jakieś turbo klocki, turbo klocki nam dropi. Mamy Mega Blaster legendarny. Całkiem ładnie to wyszło, mi się zdaje. Całkiem ładnie to wyszło, bo zrobiliśmy mega fabrykę Tycoon. Mi się zdaje, że wyszło super. E, napiszcie w komentarzach, czy według was spoko zrobiłem, czy źle to zoptymalizowałem. E, wy się znacie lepiej pewnie, ale no, myślę, że całkiem fajny Tycoon wyszedł.